Moja nauczycielka matematyki nie cierpi, gdy przenosimy słodycze na lekcje. I w ogóle jakiekolwiek jedzenie. Ale jak ją przechytrzyć i przemycić jakieś smakołyki? Nie chcę, żeby wyrzuciła moją nutellę. Wpadłam na pewien pomysł. Zaraz wam wszystko pokażę. To co, do dzieła? I tak, bierzemy nutellę i prostokątny pojemnik. Przekładamy nutellę do pojemnika. Zamykamy. Następnie bierzemy buta, przyklejamy do podeszwy dwustronną taśmę. Teraz przyklejamy do niej nitki. Trzeba tak zrobić na całym bucie. O tak, świetnie. Bierzemy nasz pojemnik z nutellą. Na górę przyklejamy dwustronną taśmę. Do taśmy przyklejamy buta. I teraz to nie słodycze, tylko fajne buty. Chodźmy sprawdzić. Dzień dobry. Tajra, stój! Do klasy nie wolno z jedzeniem, pamiętasz? Muszę cię sprawdzić. Nic nie masz przy sobie? Jakie ciekawe buty. Słodyczy nie widzę. Możesz wejść. Naprawdę, hurra! Dziękuję, pani Jacqueline. O, oj, coś jest nie tak. Nie, moje buty zapadły się w nutellę. Co za koszmar. Pojemnik nie wytrzymał. Zaraz upadnę. O, lądowanie nie było miękkie. Tajra, co z twoimi butami? A, więc próbowałaś przemycić nutellę. Ach ty! Do śmietnika! Tak się boję. Mam nadzieję, że uda mi się przejść. Stój, Judy! Pamiętasz o naszym zakazie jedzenia i picia? Świetnie. Muszę sprawdzić, co tam masz. To wygląda na podręcznik do matematyki. Doskonale. Nauka jest ważna. Brawo. Możesz iść na lekcję. Jestem dumna z moich uczniów. O, udało mi się przejść. Ale Jacqueline nawet nie zauważyła, że mój podręcznik jest z tortu. Odkroimy kawałek i spróbujemy. Na, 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 na. Mmm. Ale dobre. Przepyszne. Ups, lekcja już się zaczęła. Pani Jacqueline jest tutaj. Judy, oszukałaś mnie! Przeniosłaś tort! Nie waż się mnie oszukiwać! Do tego wyrzuciłaś podręcznik do matematyki. O Jezu! Jest zniszczony! Rodzice do szkoły! Natychmiast! I bądź gotowa na bardzo trudną klasówkę z matematyki. O, taka byłam dumna z moich uczniów. Co za koszmar! Koszmar!
Dzień dobry, panie Jacqueline. Przyszłam na lekcję. Hmm. Co to jest? Masz ze sobą tort? Wiedziałam, że to nie podręcznik. Oddaj mi go. Nie wolno wnosić słodyczy do szkoły. Wow, nie zauważyła mojego tortu, ale złapała podręcznik. Lepiej se pójdę, póki mam okazję. O, ale jestem zmęczona. Tak bym chciała odpocząć. Stój, Miles. Z tymi żelkami nie wejdziesz na lekcję. Oddawaj wszystko. Wyrzucę do kosza. Zapamiętasz sobie, że słodyczy tu nie przynosimy. Okej, dobrze, ale mam pomysł. Mogę schować żelki. Sklejamy opakowania żelków ze sobą. O tak. Świetnie mi wychodzi. Zaraz zobaczycie, co wymyśliłem. Jeszcze jedna warstwa żelków. Super. Wow, jak dużo. Teraz zakładamy spodnie z żelków. Na bank się nie zorientuję. No to idę. Miles, to znowu ty? A co z twoimi spodniami? Dziwne. To przecież żelki! Oddawaj! Chwila, zapomniałeś, że słodycze są zakazane? Hmm. To nie słodycze, to moje spodnie. Takie są modne. Och, myślisz, że ci uwierzę? Natychmiast zdejmuj żelki. Ale pod spodniami nic nie mam. Co za wstyd! Uwielbiam gumę do żucia. Patrzcie, jakie wielkie balony mogę nadmuchać. Super! Ups, eh, przepraszam, panie Jacqueline. Nie chcę tego słuchać. Wyrzucaj wszystkie gumy. Do kosza, Jill. No dalej. Tak, świetnie. Teraz możesz iść. Nikomu nie daruję. Ech, Jill znowu wpadła. Co mam zrobić z gumą? Nie chcę jej oddawać. Już wiem. Muszę ją zjeść. Zaraz. Mmm, jaka dobra. Przepyszna. Nadmuchujemy balona. Wielkiego balona. Dzień dobry, pani Jacqueline. A ja mam dziś urodziny. Świetna wiadomość, Maggie. Wszystkiego najlepszego, moja droga. Chodź, dam ci prezent. Proszę. Wow, to dla mnie. Dziękuję. Tak się cieszę, pani Jacqueline. Mogę panią przytulić? Jesteś moją najlepszą uczennicą, Maggie. Ojej, a co się stało z twoimi balonami? Wszystkie popękały. Dziwne. O nie, to była guma. Maggie, oszukałaś mnie? Jak mogłaś? Stój! Oddawaj mi prezent. Skłamałaś o urodzinach. Ech, proszę.
Moje ukochane pianki. Hej, nie! Vivien, do klasy nie wolno ze słodyczami, pamiętaj! Szkoda, to były moje ulubione pianki. Nikt nie przejdzie obok mnie z zakazanymi rzeczami. Żadnych słodyczy! Co mam zrobić z Pringlesami? O właśnie, już wiem. Chodźcie, pokażę wam. Zrobimy modną fryzurę. Schowam opakowanie Pringlesów we włosach. Nikt nawet nie pomyśli, że pod włosami są chipsy. Chodźmy to sprawdzić. Wszystko gotowe? Idziemy. Dzień dobry. Cześć, Jill. Jaką masz fajną fryzurę. Taka nietypowa. A pod nią na pewno nic nie ma. Hehe, nie. Co miałoby tam być? Znam wszystkie zakazy, pani Jacqueline. Dobrze, więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli poproszę cię o rozczesanie. Masz grzebień? Dobrze, proszę. Co to? Coś jest w środku. To Pringlesy! Schowała się we włosach. Tak nie może być. Wynocha! Wzywam twoich rodziców. Gdzie są wszyscy uczniowie? Gdzie są wszyscy uczniowie? Stójcie! Dziewczyny, dokąd idziecie? Wszystko widzę. Co macie na sobie? Koszulki z pizzą? Ciekawy design. Lilian, możesz iść do klasy. Podoba mi się. E, dziękuję, pani Jacqueline. E, Vivien, a co to u ciebie na koszulce? E, czyżby też pizza? Muszę przyjrzeć się bliżej. Wygląda tak apetycznie. To na pewno nadruk na koszulce. Czy nie chcesz przemycić jedzenia do klasy? Nie, nie chcę. Hmm, a czemu się tak denerwujesz? Myślisz, że jestem ślepa? To prawdziwa pizza! Nigdzie cię nie wpuszczę! Ojej, e, przepraszam. O, co za niezwykłe jajko. Ono się rusza. Co się dzieje? To tam jest. O, boję się. Oj, chwileczkę. To przecież Labubu. Jaka słodka. Jest taka piękna, ale super. Ojej, płaczę. Chyba potrzebuję nowego domku. Chodź ze mną. Zmierzymy cię. Aha, już wszystko wiem. Tak. Potrzebuję pudełka. Odetniemy z pudełka wszystko, co zbędne. W tej ścianie zrobimy otwór. Teraz skleimy wszystkie części ze sobą.
Tak, dobrze. Świetnie. Złożyłam dla ciebie cały domek, Labubu. Teraz pomalujemy go na różowo. Uwielbiam ten kolor. Spodoba ci się, zobaczysz. Wstawimy ramy w okna. Gotowe. Labubu, jak ci się podoba? Tu jest tak super. Podoba mi się, ale jest zbyt pusto. Tak, rozumiem cię. Zaraz urządzimy twój domek. Z gąbek będzie świetna sofa. Tak. A gdzie jest Labubu? Ojej, co ty robisz na zasłonach? Mogą się zerwać. Ups. Ups. Labubu. Wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Użyj tej zasłonki na sofę. A to jest świetny pomysł. Spróbujmy. Jaki wspaniały kolor. Postawmy tu sofę. Labubu, jak ci się podoba? Podoba się. Super. Tu będzie stolik kawowy z lampą. Tu stanowisko pracy z komputerem. A tu położymy dywan. Tu będzie wisieć twoje zdjęcie. Domek gotowy. Teraz moja słodka Labubu ma swój własny domek. Jestem taka szczęśliwa. Jestem taka głodna. Chciałabym, żeby ktoś mnie nakarmił. Już się robi. Masz tu smakołyki i Pepsi. Ale super. Tego właśnie chciałam. Spróbujmy. Jakie smaczne. Mniam, mniam, mniam. Tak się cieszę, że ci smakuje. Co się dzieje? Labubu, zjadłaś to tak szybko. Urosłaś? To niemożliwe. Stań tutaj, zmierzymy cię. Tak, urosłaś dwukrotnie. Zdecydowanie potrzebujesz teraz domku większego niż ten. A więc zróbmy nowy. Ten można wyrzucić. Tak, weźmiemy deskę ze stołu. Młotek. I połączymy wszystkie części za pomocą młotka i gwoździ. Wbijamy gwoździe. Au! Mój palec! O nie! Biedna Miley! Uderzyła się w palec! Nie martw się, wszystko okej, już nie boli. Kontynuujmy budowanie twojego domku. Tym razem pomalujemy go na żółto.
Tak, wylewamy farbę i malujemy nasz domek na ten wesoły, jasny i słoneczny kolor. Idealnie. Malujemy domek całkowicie na żółto. Tego powinno nam wystarczyć. Postanowiłam jeszcze zrobić dla ciebie kolejne piętro. Będzie fioletowe. Uff. Tak, bierzemy koc. Świetnie, akurat tu pasuje. Zrobimy z niego dach. Jak fajnie. Uch, idealny rozmiar. Ten domek jest już przestronniejszy. Hurra! Urządźmy go. Do dzieła. Wytniemy z kolorowego papieru serduszka. Aha. Dobrze. Przykleimy na ściany parteru różowe serduszka. Świetnie. Ale ładnie. Wstawimy ramę w oknie. A tu będzie komoda z telewizorem. Jeszcze fotel i kwiatek. Wyszło tak uroczo, ale jestem taka zmęczona, Miley. Chce mi się spać. Już wszystko rozumiem. Zaraz zrobię ci łóżko. Użyjemy gąbek. Okleimy je tkaniną. Zrobimy wezgłowie w kształcie serca. O tak. Wyszło nam świetne łóżko. Postawimy je na pierwszym piętrze. Tu będzie sypialnia mojej labubu. Tu postawimy szafkę nocną. Kwiatek. Powiesimy firanki. I miękkie serce. Tu będzie stać drabinka, żeby dostać się na piętro. Wow! Miley, zrobiłaś to wszystko tak szybko. Zobaczmy moją nową sypialnię. Ale tu przyjemnie. Och, od razu zasnę. Tak się cieszę, że Labubu się spodobało. O, mam pomysł. Zrobiłam kanapkę. A gdzie moja Labubu? Dziwne, przecież tu spała. Może jest w kuchni? Gdzie ona się podziała? Co? A, jest w lodówce. Labubu, zjadłaś wszystko, co było w lodówce? I znowu urosłaś, moja słodka. Zmierzmy cię.
Wow! Jestem taka duża! Jak fajnie! Podoba mi się! I znowu potrzebujesz większego domku. Ach, bierzemy łóżko. Teraz zrobimy z niego domek. Tu będzie ściana. Użyjemy wkrętarki. Tak. O, ale się zmęczyłam. O, czy można zrobić mi zamek? Zamek? No dobrze. Spróbujmy. Postawimy parę wież. Tak jest już lepiej. Wygląda świetnie. Na podłodze położymy miękki dywan puzzle. Subcio. Tu będzie fotel. Złoty kwiatek. Parę półek na rośliny. Na piętrze łóżko. Piękna dekoracja na ściany. Aha. A tu będzie stać drabinka. Z pierwszego piętra będzie można zjechać na zjeżdżalni prosto do basenu z kulkami. I jak ci się podoba, Labubu? Wow! Miley, zrobiłaś idealny domek. Podoba mi się tu. Dziękuję. Zobaczmy, co jest na pierwszym piętrze. Ha! Jak fajnie. Tu jest nawet zjeżdżalnia. No to jedziemy. Juhu! Wow! Basen! Idealnie. Cieszę się, że ci się podoba. A ja muszę odpocząć.